Pniewo koło Międzyrzecza. Za moimi plecami charakterystyczny widok z międzyrzeckiego rejonu umocnionego, a więc zęby smoka, słynna zapora przeciwpancerna. W jaki sposób miała działać? W jaki sposób miała bronić? Otóż zawsze przed zaporą znajdował się głęboki rów i wysoki wał. Przeciwnik nadjeżdżający od strony wschodniej, w zamyśle armia polska, w oryginale armia radziecka, wiadomo, że będzie jechał z pełną prędkością bojową. Czołgista prowadzący czołg siedział bardzo nisko i miał wąską szparę tylko, żeby obserwować przedpole. Przypomnijcie sobie Grigorija z Czterech Pancernych i Psa. Kiedy dojeżdżał w to miejsce, dopiero wtedy mógł zorientować się, co go czeka. Jedyne, co mu zostało, dodać maksymalnie gazu. Zjeżdżał w dół, jak nie zarył w ten rów, to przejeżdżał na drugą stronę. Ale tu na niego czekały zęby. Jeszcze na pierwszy rząd, może na drugi rząd był w stanie wjechać, ale potem stawał unieruchomiony. Dlaczego? Bo zęby są tyle obok siebie, by nie zbiegało się to z szerokością gąsienic czołgu. Na dodatek są na tyle wysoko nad podłożem, że czołg nawet przekrzywiony nie byłby w stanie już na końcu dosięgnąć choćby jedną gąsienicą podłoża. Czołg stał unieruchomiony, wystarczyło działo przeciwpancerne lub nawet ręczny granatnik przeciwpancerny i taki czołg był niszczony. Więc jak sobie Rosjanie poradzili? Tak długo zrzucali w jednym miejscu darń, drzewo pocięte oraz ziemię, aby usypać groble nad rowem oraz nad prześwitami pomiędzy zębami. A jak już to zrobili, jak poszli na Berlin, ale to już zupełnie inna historia.